Powoli zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że film ten w miarę wyczerpał temat zwrotu przez rufę, nie wyczerpując jednocześnie jego widzów. Mam także nadzieję, że pomoże Wam zrozumieć sposób jego wykonania i wyeliminuje błędy. Ale to nie stanie się samo. Zwrotu nie da się nauczyć na sucho, czy to w przenośni, czy dosłownie. Potrzebna jest przede wszystkim Wasza aktywność, trening i zaangażowanie. Zachęcam do ćwiczenia pod okiem fachowego instruktora, a także nakręcenia własnej wersji rufy dla odpornych, z sobą w roli głównej. Spojrzenie na to, co rzeczywiście robimy na wodzie, pomoże Wam otworzyć oczy na własne błędy i w rezultacie je wyeliminować. I najważniejsze na koniec. Pamiętajcie, że cały ten windsurfing to nie koniec świata, więc przede wszystkim nauka jakiegokolwiek manewru powinna być traktowana jako świetna zabawa, mimo że czasem będzie nieco zbyt mokra. Do zobaczenia na wodzie.
Dobra.
Poczekaj.
Staraj się utrzymać poziom.
Marius isn't good at jibing. He's excellent.